Niezwykły wyczyn foki. Nie mam pojęcia, jak się tam dostała. Mała foka przeszła trzy kilometry od oceanu. Znaleźli ją na farmie. Rolnik z Australii Południowej znalazł na swojej farmie małą fokę. Zwierzę przebyło trzy kilometry od oceanu, podaje The Guardian. Ty Kaiden znalazł fokę na swojej farmie niedaleko Kowel na półwyspie Eyre. Sąsiad zadzwonił do mnie, powiedział, musisz przyjść i to zobaczyć. Wydawało mi się, że powiedział, że na moim podjeździe jest krowa, powiedział Kaiden, cytowany przez The Guardian. Okazało się, że znalezione zwierzę to mała, dziewięćdziesiąt centymetrowa foka. Zwierzę spoczywało na skraju uprawy pszenicy. Pierwszy raz foka zawędrowała tak daleko. Rodzina Kaidenów zajmuje się rolnictwem w tej okolicy od ponad sześćdziesięciu lat i nigdy nie widziała, by foka zawędrowała tak daleko w głąb lądu. Trzy kilometry to daleko od oceanu. Nie mam pojęcia, jak się tam dostała ani co robiła, mówił rolnik. Kaiden powiedział, że foka wyglądała na chudą. Miała szczęście, że przeżyła, ponieważ w okolicy mieszka dużo lisów. W pobliżu farmy nie działa żadna organizacja zajmująca się ochroną zwierząt, rolnik postanowił więc sam odwieźć ją do oceanu. Początkowo zwierzę nie chciało odpłynąć, ale po delikatnym popchnięciu foka ruszyła w płytkiej wodzie przypływu.